Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. I co my tu dziś mamy? Grill Beer Transporter. Co to jest? Czeska grupa, tak jak nasze Kampermajstry, eh, która jeździ na imprezy, zrzesza się, przyjeżdżają, spotykają się, imprezują, wymieniają poglądy, pokazują, co kto zrobił. I tu mamy właśnie takie auto jednego z członków grupy. E, samochód Volkswagen T sześć z przebiegiem dwieście trzydzieści tysięcy kilometrów, stupięćdziesięciokonny, tak Karel? Tak. W, pię-, w pięknym brązowym kolorze, długo nie mieliśmy takiego auta w takim kolorze, wersja long. E, założyliśmy dach, markiza klienta, dlatego inna niż zawsze. Rafałowi się podoba. <laughs> E, słuchajcie, auto już było, e, zaizolowane, wytapicerowane. My dołożyliśmy właśnie tylko, e, tapicerkę u góry, naszą piękną alkantarę. Pan sobie zaraz zażyczył, żeby wszystkie słupki zrobić na czarno, góra, dół, przody, co bardzo ładnie wygląda. E, co jeszcze? Oczywiście auto zostało obrędowane przez nas. E, no i tutaj taka ciekawostka. E, pamiętacie Cafe Campera? Rafał tu postara się gdzieś wrzucić linka do Cafe Campera. Karel robi nowy projekt. Karel, mogę zdradzić? Tak, teraz będzie Cafe Przyczepa. Cafe Przyczepa, będzie taki zestaw, bo e, tak dużym powodzeniem się cieszy ów auto, także myślę, że jeszcze trochę będziemy e, franczyzę sprzedawać na Cafe Campery. Będziemy na różnych imprezach, nasze auta będą, będzie można oglądać, nie tylko się napić kawy, e, prosecco czy bezalkoholowego piwa czeskiego. Także jak widzicie, auto z przebiegiem dwieście trzydzieści tysięcy kilometrów są zmieniane, zabudowywane, o nawet tempomat aktywny, bardzo fajna baza. Także moi kochani, zapraszamy do nas. Takie auta, jak widzicie, cały czas robimy. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain.